Dziękuję za gratulacje. No, walczyliśmy o tą nagrodę od kilku lat. W końcu nam się udało. Udało to może złe słowo. Myślę, że sobie mocno zapracowaliśmy tym projektem. Ale to jest rzeczywiście taka nagroda dla mnie, to jest docenienie naszych wysiłków związanych z rozwojem tego obszaru hydrotechniki. I myślę, że to jest taka nagroda naszego zespołu. Jak już tutaj dzisiaj wspominałem na gali, to wysiłek osób, które pracują, specyfika pracy na morzu jest zupełnie inna niż na lądzie i skala trudności jest zupełnie inna. Także dziękuję za to bardzo i cieszę się, że doceniło jury nasze wysiłki. Ja myślę, że to jest jakby spektakularna realizacja, jeśli chodzi o sam projekt. To jest budowa, zalądowienie części Zatoki Gdańskiej. Jest to jedna z takich sztandarowych, ja bym powiedział, hydrotechnicznych realizacji.